Dlaczego dzieje się tak, że te negatywne recenzje, opinie oraz komentarze na temat gier często są dla nas bardziej wiarygodne i wydają się być także bardziej szczere niż te pozytywne? Dlaczego jest tak, że sporo osób automatycznie, bez większej refleksji oraz znajomości tematu, kategoryzuje, pochopnie ocenia, a także ślepo wierzy swoim idolom? I w końcu skąd bierze się w nas tak ogromna chęć udowadniania innym, że to ja mam rację i to moje zdanie jest ważniejsze niż twoje? No cóż, odpowiedzi w tym wypadku jest jak zwykle wiele, nie są one proste i nie wyczerpują one tematu. Jednak zanim zacznę ten odcinek, za podsunięcie pomysłu chciałbym serdecznie podziękować Łukaszowi, który był moim patronem przez wiele lat, a któremu już dawno obiecałem ten materiał. Przy okazji także chciałbym podzielić się z wami moimi spostrzeżeniami na temat prowadzenia kanału i tego, dlaczego robię to w taki, a nie inny sposób. Zapraszam. Zacznę może od faktu, iż każdy twórca treści, filmów, takich jak ja dla przykładu, wcześniej czy później będzie musiał zmierzyć się z opiniami sugerującymi, że albo się sprzedał, albo robi coś pod publiczkę. Takie komentarze to wprawdzie już norma, jeśli o mnie chodzi, to nie jestem zaskoczony. Tym bardziej, że recenzencki świat ogólnie zapracował sobie na tę kontrę całkiem słusznie, bowiem opłacane recenzje bądź sponsorowane pozytywne opinie także pojawiały się w sieci, powodując, że z automatu staliśmy się bardzo nieufni. Mnie wkurza to tak samo jak was. Jest tylko jedno ale. Zapętlając się w tego typu myśleniu, możemy bardzo łatwo pomylić opłaconą opinię z czyjąś pasją. Dodatkowo, niesprawiedliwie wówczas możemy sądzić, iż ktoś, kto przez wiele lat tworzył taki kanał i to za darmo, zapracował sobie ciężko na rozpoznawalność i popularność, zrobił to wyłącznie dla kasy. Sprzedawanie siebie i robienie ze swojego kanału bloku reklamowego, jeśli jest robione nieszczerze, jest po prostu nieopłacalne i ryzykowne. Bowiem nie ryzykuje się utratą zaufania swoich widzów, budowaną przecież od wielu lat, tylko po to, aby stracić to za sprawą jednego filmu. Mało tego, choć ja również otrzymuję okazyjnie propozycje współpracy, to nie zdarzyło mi się ani razu, aby ktokolwiek zasugerował mi, że wymaga ode mnie pozytywnej opinii. Możecie mi wierzyć lub nie, ale większe firmy dobrze zdają sobie sprawę z faktu, że to po prostu nie działa. Materiały sponsorowane to w większości materiały newsowe, informacyjne. Jeśli już jakieś mi się zdarzają, to tak właśnie wygląda ich projekt. Dla przykładu, jakiś czas temu zrobiłem film dla Nvidii, od której otrzymałem RTX 3070, a więc kartę, jak sami wiecie, nie tylko drogą, ale także cholernie ciężko dostępną. Ale to dzięki właśnie tej współpracy mogę pokazywać wam teraz gry w najwyższej możliwej jakości. Wymyśliłem więc temat, który mnie wówczas interesował i zrobiłem ten film.
No i się zaczęło. Powód? Ciekawe rozwiązania graficzne w grze Battlefield 2042. No cóż, czytając później komentarze pewnych osób pod tym filmem, poczułem zniechęcenie, smutek zmieszany z zaskoczeniem i zniesmaczenie. A wszystko przez fakt, jak wiele osób podeszło do tematu zero-jedynkowo. Coś na zasadzie, jeśli gra jest kiepska, w żadnym wypadku nie ma prawa znajdować się w niej nic dobrego. Idąc dalej tym tokiem rozumowania, albo coś może być czarne, albo białe. Ten film jest świetnym przykładem na to, że dla wielu osób łatwiej jest znienawidzić całość, w tym twórcę tego filmu, niż umieć docenić to, co zrobiono tam dobrze. Tak jest po prostu prościej. Okej, ale czy w takim razie mają rację tylko ci, co narzekają? Zakładając ten kanał wiele lat temu, obiecałem sobie, że nie zrobię z niego czegoś na wzór jednej wielkiej rozlewni żalu. Nigdy nie byłem fanem twórców, którzy budują swoją popularność bazując na marudzeniu, narzekaniu czy uwypuklaniu swoich negatywnych emocji przed kamerą, ponieważ wychodzę z założenia, że chcę robić coś pozytywnego, coś, przy czym wszyscy będziemy mogli się zrelaksować, a przy okazji czegoś ciekawego dowiedzieć. Marud i narzekaczy wystarczy mi na co dzień. Niestety, ale zawsze znajdzie się grupka osób tak ślepo wierzących swoim idolom, iż nie zdają sobie sprawy z faktu, że na takich filmach ze sztuczną dramą również się zarabia. I to całkiem nieźle. Nie tylko nieuczciwe chwalenie produktów jest związane z pieniędzmi, ale także przesadne krytykowanie, obwinianie kogoś, czegoś, wyprowadzanie zarzutów i negatywny, emocjonalny styl narracji zawsze przyciągał żądne krwi tłumy i to niezależnie od tematyki. Tam, gdzie krzykliwy temat, tam oglądalność, a gdzie oglądalność, tam pieniążki z reklam często większe niż z materiałów sponsorowanych. Dlatego tak ważnym jest, aby mieć świadomość istnienia tych mechanizmów, a także posiadania umiejętności wyrobienia sobie własnego zdania na różne tematy. Nie bez powodu Trudne Sprawy to bardzo popularny serial. Prowadząc ten kanał zauważyłem także, że wśród ludzi bardzo często pojawia się coś takiego jak owczy pęd, bezmyślne powtarzanie lub choćby przyswajanie opinii znanych recenzentów. Bo ktoś tak powiedział, to tak musi być. Zresztą sam dałem się złapać na ten mechanizm i to krótko po premierze gry Mad Max studia Avalanche. Sprawa wyglądała tak, że nie będąc przekonanym do tej gry, obejrzałem recenzję jednego z uznanych YouTube'owych recenzentów, w której ocenił ją jako słabą i nudną. W efekcie czego, jak się pewnie domyślacie, nie kupiłem jej i straciłem naprawdę wiele. Zaległości nadrobiłem kilka lat później i w mojej ocenie jest to jedna z najlepszych gier, w jakie kiedykolwiek zagrałem.
In Mad Max, you begin with nothing.
Your car, your family, your life. Everything has been taken from you.
Takie przypadki jak ten pokazują tylko, że jak wielu jest graczy, tak wiele jest opinii i każdy ma prawo do swojej.
Now all that's left is your will to survive.
Co najważniejsze jednak, w żadnym wypadku nie mam pretensji do tego recenzenta, bowiem każda recenzja jest zawsze subiektywna i on zapewne był przekonany do swojej racji.
The first thing you must do is build a new car.
Ale miałem pretensje wyłącznie do siebie, bo to ja podjąłem decyzję pochopnie.
This is your magnum opus. Acquiring necessary gear throughout your journey allows you to upgrade your vehicle.
Mając to doświadczenie na uwadze między innymi, czytając sporo negatywnych komentarzy na temat gry crowz, o której opowiadałem wam kilka miesięcy temu, postanowiłem się jej przyjrzeć.
These upgrades will let you build and customize your magnum opus just the way you want.
Co ciekawe, gra aktualnie dostępna jest w formie wczesnego dostępu i ograłem ją wystarczająco długo, by stwierdzić, że nie wszystko jest tam tak złe, jak stara mi się wmówić część osób z nadwyżką kofeiny we krwi. Owszem, widać, że gra jest zaledwie szkieletem, czymś w rodzaju szkicu, gdzie z powodów, jak się domyślam, optymalizacyjnych, przeszła spory downgrade graficzny względem materiałów przedpremierowych. Brakuje jej także podstawowej zawartości. Mało tego, w najlepszym trybie, a więc w tym, w którym przejmujemy punkty, jak w serii Battlefield, mamy tylko jedną mapę. Gra oferuje kiepskie wykonanie broni, animacji, postaci oraz tragiczne menu główne, tworzone chyba w Paincie. No i oczywiście destrukcja otoczenia, która działa tu wybiórczo. Można rozjechać kamienny płotek, ale drewnianej skrzynki już nie. Jednak w mojej opinii gra kilka rzeczy robi lepiej lub na równi z serią Battlefield, a więc jej twórcom udało się coś, czego nie udało się skopiować innym i to dużo większym firmom. Jak na grę bardzo amatorską, deweloperom udało się niezwykle trafnie dobrać system poruszania się postaci, jej prędkość oraz responsywność. Miałem okazję pograć w wiele gier tego gatunku i zauważyłem, że nie każdemu udaje się zrobić tak, aby nie sprawiało ono drewnianego. Crowz na tym polu robi to bardzo dobrze. Dodatkowo wymiana ognia i wszystko to, co się z tym wiąże, zaprojektowane jest bardzo intuicyjnie i angażująco. Grając w tę grę byłem tym naprawdę zaskoczony. Ponownie, element ten w większości mają dobrze opanowane wyłącznie najbardziej doświadczone firmy specjalizujące się w shooterach arkadowych. Co ciekawe, pomimo nawet tego, że jest to jedna zaledwie mapa w tym konkretnym trybie, to zaprojektowana jest lepiej niż wszystkie mapy w Battlefield 2042. Jej projekt, w tym odpowiednio dobrana jej wielkość do ilości graczy, sprawia, że twórcom udało się zachować charakterystyczne dla serii Battlefield tempo rozgrywki. I teraz zauważcie, że biorąc pod uwagę, iż ogólnie jest to tytuł bardzo słaby i niedopracowany, to nie zmienia to faktu, że te rzeczy, o których wspomniałem, są naprawdę dobre. Ponownie, nie wszystko musi być czarne albo białe. I to wy, a nie ja, musicie ocenić, czy tytuł jest dla was.
Kolejna sprawa to odwieczna walka konsolowców z pecetowcami albo konsolowców PlayStation z konsolowcami Xboxa, która pokazuje chyba najbardziej, jak mocno lubimy gdzieś przynależeć i udowadniać sobie samym, że dokonujemy zawsze najlepszych wyborów. Osobiście posiadam zarówno dobrego peceta, konsolę PlayStation 5 oraz Xboxa Series X i tak naprawdę nieważne na czym gram, ale w co gram. Sprzęt do gier to wyłącznie narzędzie do tego, abyśmy mogli osiągnąć ten słynny stan imersji, dobrze się bawić i spędzać po prostu miło czas. Co działa sobie w tle, jest chyba najmniej ważne w tym wypadku. Jednak ten aspekt pokazuje coś bardzo ważnego w kwestii tego, jak działa nasza psychika. Lubimy podbudowywać się myślą, że dokonaliśmy jedynego słusznego wyboru, wręcz idealnego. Gry na mojej konsoli wyglądają najlepiej, a sama konsola jest w ogóle najlepsza. Choć w sumie nie, mój PC zjada te wszystkie konsolki na śniadanie, tak więc PC Master Race. Zauważcie tu przy okazji pewien ciekawy mechanizm. Obwarowujemy się argumentami, kłócimy się z innymi, by czuć się bezpieczniej, lepiej, by ponownie utwierdzić się w przekonaniu, że słusznie wybraliśmy. Następnie utożsamiamy się z grupą ludzi, którzy myślą podobnie, a ci jeszcze bardziej mogą wyrobić w nas to egoistyczne myślenie. Czy nie lepiej byłoby powiedzieć, to dla mnie w tym momencie jest najlepszy wybór? W końcu to gry są celem, a nie sprzęt, na którym je odpalam. Podsumowując, to chciałbym mieć nadzieję, że kiedyś ta odwieczna walka pomiędzy graczami się zakończy. Jednak dopóki będą istniały różne platformy do gier, wiem, że tak się nie stanie. Podobnie jak wiem, że zawsze będzie ktoś, kto nie zgodzi się z moim zdaniem, z tym, w jaki sposób prowadzę ten kanał, jak mówię i z jakim akcentem się wypowiadam. I okej, rozumiem to doskonale. Jeśli o mnie chodzi, to nikogo nie obwiniam, nie oceniam, nie poniżam, tylko dlatego, że mam inne zdanie czy sprzęt, na którym gram. Jedyne, co możemy i co powinniśmy moim zdaniem, to nauczyć się szacunku do kogoś, kto myśli inaczej, niekoniecznie zbieżnie z nami. Ja natomiast wiem, że moje filmy oglądają inteligentni ludzie, także serdecznie dziękuję wam za uwagę. A tymczasem z mojej strony to wszystko na dzisiaj. Dzięki serdeczne i dajcie znać, jak wy podchodzicie do tego tematu. Trzymajcie się. Cześć.